Z ogólnie pojętym ruchem Solidarności, żeby po osiemdziesiątym dziewiątym roku mogły wspólnie egzystować w przestrzeni politycznej w Polsce. No, to dość szybko, dość szybko się stało. Przedstawiać jak gdyby nie muszę, ale gwoli ścisłości to zrobię. Udało nam się trzy siły polityczne zaprosić dzisiaj. Mam nadzieję, że to jakiś taki początek. Tak może pojadę w tamtej stronie, ale tak będzie alfabetycznie. Pan Jacek Jabłoński, radny powiatu włocławskiego, Platforma Obywatelska. Pan Krzysztof Kukucki, przewodniczący Klubu Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej Rady Miasta Włocławek i pan Jan Stocki, radny Solidarnej Polski. Czyli jak widać, no, szerokie spektrum. Franciszek Sobieski. Czyli tak wyglądały pierwsze wolne wybory we Włocławku. Siedmioro, siedmioro nazwisk, dwie kobiety, pięciu, pięciu mężczyzn. Dlaczego warto, poproszę pana Jacka Jabłońskiego, dlaczego my tutaj dzisiaj jesteśmy i dlaczego warto wspominać czwartego czerwca?
Szanowni Państwo, minęło już dwadzieścia trzy lata. To dla nas, pokolenia trzydziesto-czterdziestolatków albo starszych ludzi, na pewno nie jest jakiś daleki okres. Natomiast dla ludzi młodych, wielu z nich po prostu nie było jeszcze na świecie. Mówimy o tym, że to jest historia najnowsza, tymczasem, tak jak powiedziałem, to już dwadzieścia trzy lata. czwartego czerwca i w ogóle wydarzenia osiemdziesiątego dziewiątego roku, mówię również o okrągłym stole, pokazały, że społeczeństwo polskie może ze sobą rozmawiać. Pokazały, że wtedy ten dialog doprowadził do, do wielkich przemian. Odbyły się pierwsze wolne wybory do Senatu, jeszcze nie w pełni wolne wybory do Sejmu Rzeczpospolitej. Wtedy społeczeństwo pokazało, że potrafi rozmawiać, a my dzisiaj się spotykamy po to, żeby uzmysłowić i młodym ludziom, i wszystkim samorządowcom, że można rozmawiać ponad podziałami politycznymi, że taki dialog jest potrzebny także w mieście Włocławku, jak i w
Ponieważ radny, ale przede wszystkim senator Bartłomiej Kołodziej to osoba najpełniej związana z datą, do której dzisiaj się odnosimy. Bartłomiej Kołodziej był człowiekiem zgody, był człowiekiem konsensusu, potrafił rozmawiać ze wszystkimi. Jako bohater tych wydarzeń sprzed dwudziestu trzech lat jest też dla nas dzisiaj przykładem tego, jakich porozumień, jakiej drogi porozumienia powinniśmy poszukiwać.
Będzie trwało tutaj?
Myślę, że ta postać, o której dzisiaj wspominamy w ten sposób szczególny, głównie dlatego, że jeszcze w pamięci mamy jego pożegnanie, pożegnanie, na którym przecież stawili się też przedstawiciele różnych sił politycznych, przedstawiciele różnych grup społecznych, ludzie, którzy Bartka znali, którzy wiedzieli, jakim był człowiekiem. A był człowiekiem, który przede wszystkim zawsze namawiał do tego, aby szukać zgody i porozumienia. Dzisiaj my, idąc tym śladem, mając jakby właśnie postać Bartłomieja Kołodzieja za takiego patrona dzisiejszego wydarzenia, szczególnego patrona, i mając w pamięci wszystkie inne osoby, które wtedy włączyły się w tworzenie nowej, demokratycznej Polski, dzisiaj nawołujemy do tego, abyśmy wspólnie, razem działali dla dobra Włocławka i dla dobra naszej.
Do porozumienia w sposób właśnie dyplomatyczny, bezkrwawy, co wa- ważne, ważne i co warto podkreślać. Ja dlatego właśnie, korzystając z zaproszenia z tego miejsca, chciałbym również inne opcje polityczne funkcjonujące w naszym mieście zaprosić do wspólnych działań, wspólnych działań na rzecz rozwoju Włocławka, takich działań prorozwojowych, które zostały zapoczątkowane przez prezydenta Andrzeja Pawłowskiego, które z, zostały zweryfikowane w ostatnich wyborach samorządowych przez mieszkańców.
Jak Oczywiście kabel to nie zadeklarować.
Parlamentarzystom czy przedstawicielom władzy samorządowej, ale wszystkim mieszkańcom Włocławka, organizacjom trzeciego sektora, klubom, ludziom kultury, sportu, generalnie wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób aktywnie uczestniczą w przestrzeni publicznej, zawarcie takiego paktu dla Włocławka, paktu, który będzie odsuwał jakiekolwiek podziały polityczne i w którym będziemy próbować dogadać. Nie trzeba daleko szukać, pięćdziesiąt cztery kilometry na północny zachód leży miasto Toruń, gdzie prezydent Zaleski czy ludzie pracujący w toruńskim ratuszu przez ileś miesięcy tak ciężko pracowali na rzecz Torunia, że udało im się doprowadzić do zbudowania może nie szerokiej koalicji politycznej, ale koalicji celowej, czyli torunianie i ich reprezentanci przede wszystkim w samorządzie lokalnym Torunia dogadali się i jak widać z dość pozytywnym efektem. Także pozostaje nam nic innego, tylko życzyć tego samego naszemu miastu i tego, by mimo tego, że w Radzie Miasta istnieje podział na koalicję i opozycję, to żeby był to podział konstruktywny, żeby pamiętając o tym, że dwadzieścia trzy lata temu w wyniku obrad Okrągłego Stołu Polacy z różnych, bardzo różnych opcji politycznych, nie wiem, przy poparciu Kościoła, bo przypomnę, że biskup senior Bronisław Dembowski, czyli były biskup ordynariusz wrocławski, to również uczestnik obrad Okrągłego Stołu, że Polacy się wtedy dogadali i w tamtym w konsekwencji były te wybory czwartego czerwca i tak jak tutaj Krzysztof wspomniał, w konsekwencji wyborów czwartego czerwca odbywały się i odbywać się będą wszystkie następne wybory i to w demokratyczny sposób mieszkańcy, czyli wyborcy decydują, kto rządzi danym podmiotem i Czy to jest miasto Włocławek, czy to jest powiat włocławski, gdzie wszyscy wiemy, że te podmioty nie są tożsame ideologicznie, prawda? A jednak yy, no jest to, nie wiem, odległość dwóch kilometrów, półtora kilometra, muszą na swój sposób funkcjonować na terenie miasta Włocławek zarówno ratusz, czyli Urząd Miasta, jak i starostwo powiatowe, które rządzi, rządzi powiatem, jak i później idąc dalej, czyli parlamentarzyści i prezydent R P jest wybierany w wyborach demokratycznych i powszechnych. I to jest właśnie konsekwencja okrągłego stołu i wyborów czwartego.
Pakt dla Włocławka. Włocławek to nasza mała ojczyzna. Działając wspólnie dla dobra naszego miasta, chcemy podjąć wszelkie możliwe działania służące jego rozwojowi. Tylko wspólnie, wznosząc się ponad wszelkie podziały, możemy skutecznie budować lepszą przyszłość Włocławka. Młodzież musi otrzymać szansę zdobycia dobrej edukacji, by móc podjąć pracę i budować swe życie rodzinne w naszym mieście. Trzeba zapewnić włocławianom jak najwyższy poziom zatrudnienia, praca bowiem zbuduje fundamenty stabilnego życia i rozwoju. Modernizowana infrastruktura musi podnosić komfort życia mieszkańców oraz jego atrakcyjność dla osób z zewnątrz. Dobre zarządzanie miastem musi być oparte na komunikacji władzy ze społeczeństwem, aby jak najpełniej realizować potrzeby Włocławian. Tylko razem możemy osiągnąć lepszą przyszłość Włocławka. Działając wspólnie dajemy szansę nie tylko sobie, ale przede wszystkim przyszłym pokoleniom. Bierzemy dziś odpowiedzialność za nasze miasto i grzebiemy niepotrzebne podziały, by lepiej działać na rzecz lepszej przyszłości Włocławka i jego mieszkańców.
Tak, tak, tak. Takie
Raz.